Hej, tu Litka z wydawnictwa Albatros. Drodzy czytelnicy, dzisiaj porozmawiamy o powieściach autorki bestsellerowego cyklu Siedem Sióstr w nowej, niezwykle uroczej szacie graficznej. Książki Lucindy Riley to idealne propozycje na letnie dni i doskonały wybór dla miłośniczek twórczości Kristin Hannah, Kate Morton czy Sorayi Lane. W świecie muzyki kochać kogoś znaczy wybrać ścieżkę najtrudniejszą z możliwych, bo nic nie brzmi tak pięknie jak pieśń miłości, ale nic też nie spala mocniej niż zdrada. Przekonuje się o tym Rosanna, piękna Włoszka, którą łączy trudne uczucie z solistą La Scali. Książka Dziewczyna z Neapolu przeplata temat miłości, szczęścia i kariery artystycznej. Tajemnice zamku to zapierająca dech w piersiach historia o wojnie i miłości, a przede wszystkim o przebaczeniu. Romantyczna i pełna dramatyzmu opowieść, której akcja rozgrywa się na tle prawdziwych wydarzeń z czasów drugiej wojny światowej. Jeśli odważysz się sięgnąć w przeszłość, możesz odnaleźć klucz do przyszłości. Ta książka Was zadziwi, doprowadzi do łez, a potem rozbawi. Pokój motyli to urzekająca historia o miłości, stracie i szansie na nowy początek. Posy Montage mieszka w rodzinnym domu, gdzie spędziła idylliczne dzieciństwo i wychowała synów. Gdy w jej życiu na nowo pojawia się jej pierwsza miłość, Freddie Lennox, wychodzą na jaw tajemnice związane z historią jej rodziny i Posy musi się z nimi uporać. Czy znajdzie przy tym czas, żeby pomyśleć również o sobie?